Witam Was bardzo serdecznie w mojej kolekcji książek z 2021 roku. Mam niecałe dwie półeczki na chwilę obecną książek i zaczyna się ona w zasadzie tutaj, pierwsza półka od lewej strony, od paru wydań w twardej oprawie Brandona Sandersona. Nie wszystkie książki od niego zbieram z tego względu, że część pożyczam od znajomego, natomiast to, co mam, to od lewej patrząc jest to Rytmatysta, coś odbiegające od głównego mojego zainteresowania tym autorem, czyli Cosmere, który tworzy w świecie fantasy. Rytmatysta jest dość ciekawą pozycją, jeżeli chodzi o młodzieżowe książki. Bardzo przypadł mi do gustu, nie jest to zbyt obszerna książka, patrząc po innych, które wydaje ten autor. Natomiast historia, jak i bohaterowie, jak i cały świat, oparta tam w jakiś sposób magia czy nauka, bardzo zaciekawiła mnie, jak została przedstawiona. Pomimo paru tam swoich mankamentów, bardzo przyjemnie mi się to czytało i czekam zdecydowanie na drugą część, która kiedyś tam zapewne się ukaże. Dalej idąc mamy już Rozjemcę, który już jest w tym uniwersum fantasy Cosmere, o którym wspominałem. Jest to chyba książka, która mi się najbardziej podobała ze wszystkich, jakie do tej pory czytałem u Sandersona, głównie ze względu na świat i magię tam zastosowaną, opartą na kolorach i ożywianiu za pomocą nich niektórych przedmiotów. Bardzo mi się spodobali także, podobnie jak u Rytmatysty bohaterowie, bardzo się wciągnąłem w tą książkę, pomimo iż w kolekcji książkowej z poprzedniego roku wspominałem, iż byłem w trakcie czytania, to w tym roku jeszcze udało mi się przeczytać od początku Rozjemcę i jak wtedy jakoś tak nie pociągnęło mnie do zakończenia tej książki, to tym razem poleciałem od początku do końca i bardzo mi się spodobało to, w jaki sposób to tam wszystko działa i uważam, że jest to jeden z fajniejszych systemów fantasy, jak i magii, jaki kiedykolwiek czytałem. Nie czytałem tego dużo, aczkolwiek bardzo oryginalne podejście, jak zresztą do wielu innych systemów magii samego Brandona Sandersona. Serdecznie polecam, bardzo mi się przyjemnie to czytało, jeżeli chodzi o tego autora. Czego nie mogę tak do końca powiedzieć o Z mgły zrodzony, z tego względu, że jest to książka, która przez większość czasu mi się nawet podobała, jednakże w pewnym momencie poszła w zupełnie innym kierunku niż można byłoby się tego spodziewać i nie do końca rozumiałem, czemu taki, a nie inny obrót spraw miał miejsce. Sama końcówka, jak i wyjaśnienia, niedokończone też wątki jakoś specjalnie mnie nie zainteresowały na tyle, żeby ruszyć po kolejną książkę, czyli właśnie Studnię Wstąpienia, która nie jest obecnie przeze mnie przeczytana i ciężko mi się zabrać do tego z tego względu, że jest to dużo obszerniejsza książka, a w takim momencie tutaj zostaliśmy, że No nie wiem, czy to będzie w zasadzie dobre. Nadal jest tam paru bohaterów, którzy mi się bardzo spodobali, chociaż nie do końca rozumiałem, jakimi ścieżkami poszli i jak już wspominałem, w jakim kierunku ta sama książka poszła. Jest tam też taki parę zagwozdek, które mnie nurtuje z tego względu, że nie rozumiem, jakim cudem to mogło się zdarzyć. Może kiedyś to zostanie dopowiedziane, natomiast póki co nie zabieram się za kolejną pozycję. Tym bardziej, że jeżeli mi się spodoba, to obecnie nie ma dostępnych tak fizycznie tomów kolejnych z tej serii, co jest troszeczkę smutkiem. Dlatego to kolejny argument, żeby się póki co nie zabierać za Studnię Wstąpienia, a za inne jakieś pozycje. Dalej mamy dalej od Brandona Sandersona Bezkres Magii, czyli zbiór takich opowiadań, które obecnie chyba są przez wydawnictwo MAG wydawane jako osobno, też w twardych oprawach. Natomiast jest tutaj parę takich opowieści, które uzupełniają cały świat właśnie związanych z Cosmere, czyli tymi mniej więcej książkami, ale także innymi. I ja tam przeczytałem jedynie jedną historię, ale kupiłem dla uzupełnienia swojej wiedzy. Parę historii jeszcze nie mogę przeczytać, chyba większość już tak, aczkolwiek jeszcze się za to nie zabierałem i nie mogę powiedzieć, co tam może być ciekawego. Natomiast to jest jednakże książka przeznaczona dla tych, którzy siedzą w tym uniwersum samego tworzonym przez Brandona Sandersona. Dalej mamy jednego z, tak mi się zdaje, że najwybitniejszych polskich pisarzy fantasy, czyli Roberta Wegnera, którego swoją drogą w pierwszym tomie mam jego autograf, który udało mi się kiedyś wyhaczyć na Pyrkonie, jeżeli dobrze pamiętam. Natomiast ta pozycja jest dość niepełna z tego względu, że mam pierwszy, trzeci oraz czwarty tom. Wyszedł na ten moment chyba jeszcze piąty, aczkolwiek nie mam drugiego i nie dlatego nie przeczytałem pierwszego, ale ze względu na to, że jakoś tak mi się przerwało i będę musiał od tego zacząć od początku. Co nie ukrywam, że chciałbym zrobić, gdy będę miał już drugi tom, żeby ewentualnie, jeżeli mnie to mocno wciągnie, co przeczytałem sobie już na początku i jakiś czas temu, to bardzo mi się podobał zarys fabuły, jak i świat, także myślę, że nie powinno być z tym problemu, dlatego jeżeli dopiero będę miał już drugi tomik, to się pewnie zabiorę za to, żeby lepiej poznać całą historię. Dalej mamy zamknięty już cykl czterech książek, czyli o wielkich płaszczach od de Castella, poczynając od Ostrza Zdrajcy, które moim zdaniem jest tutaj najlepszą pozycją. Niestety nie skończyłem tej serii z tego względu, że utknąłem gdzieś w połowie Tronu Tyrana, z tego względu, że Poziom trochę opadł. Uważam, że Ostrze Zdrajcy jest w tym przypadku najlepsze. Dalej operuję tutaj w fantasy, gdyż jeżeli mnie nie znacie, to ja bardzo lubię fantasy, raczej inne gatunki do mnie tak dużo gorzej przemawiają niż to fantasy i bardzo lubię ten świat. I uważam, że to jest jedna z fajniejszych pozycji, jeżeli chodzi o samo fantasy. Natomiast no, najlepszą książką jest tutaj Ostrze Zdrajcy i później ten poziom stopniowo, bo stopniowo w Cieniu Rycerzy dało się to odczuć lekki spadek, ale nie aż tak bardzo. Natomiast w Krwi Świętego, pomimo że mi się czytało to bardzo dobrze i przez wzgląd na jakie tam tajemnice były odkrywane, to dalej się w to mocno wciągałem, to widać, że tutaj jest jakby ten spadek i nie do końca może zostało to w pełni tak od początku do końca przemyślane. Dlatego utknąłem w tym Tronie Tyrana. Pewnie w tym roku jeszcze się za to wezmę i dokończę, gdyż książki bardzo się przyjemnie czyta i bardzo łatwo wchodzą. Jest to też bardzo fajnie napisane. Polecam zapoznać się z Ostrzem Zdrajcy, natomiast no, ubolewam, że późniejsze tomy nie były aż tak dobre. Wiele tutaj, trójka głównych bohaterów, którzy tutaj występują, to uważam, że jest jednym z fajniejszych zabiegów, jakie zastosowano i bardzo oni... Każdy znajdzie tam przynajmniej jedną osobę, którą polubi z tego względu, że one są bardzo różne od siebie, a zarazem bardzo zbliżone do siebie i każdy ma ze sobą jakieś tajemnice i tak dalej, i tak dalej. Polecam, aczkolwiek powtarzać się już, że ten poziom troszeczkę spada. Dalej mamy coś, co kiedyś ponoć dostanie swoją kontynuację, którą już czeka kilka lat. Ja osobiście przeczytałem jedynie Imię Wiatru i pierwszą część Strachu Mędrca, który został podzielony na dwie części, zapewne ze względu na obszerność tych tomików oraz chyba uzupełniającą, już do końca nie pamiętam, dotyczące chyba podziemi Akademii. Jest to Muzyka Milczącego Świata, jeżeli dobrze przeczytałem. I to też jest zupełnie inna seria, jakby, że tak ując, w świecie fantasy, zupełnie inaczej podchodząca do tematu i nadal uważam, że jest to ciekawe spojrzenie i jest to również bardzo dobra książka, jak i cała seria. Drugiej części Strachu Mędrca jakoś nie wziąłem się za niego od razu po skończeniu pierwszego, nie ze względu na to, że Strach Mędrca jest jakoś dużo gorszy od Imienia Wiatru. Po prostu jakoś tak chyba nie miałem czasu na drugą część i po prostu nie wziąłem się za to od razu i teraz po prostu powtarzam się niemiłosiernie.
Zatrzymałem się i możliwe, że w końcu będzie trzeba się za to zabrać. Ale samo uniwersum bardzo fajne, też ze względu na swój świat magii głównie, jak i głównego bohatera, który przechodzi nieustanną przemianę i rozwój, który bardzo cieszy podczas czytania. Na ostatnią jakby pozycję, można tak to nazwać, na pierwszej półeczce z dwóch są Tajemnice Askiru. Ja przeczytałem 3 tomy, czwarty jeszcze czeka. Gdy zobaczyłem tylko, że się pojawił, to od razu sobie kupiłem. Tutaj widać na nagraniu, nie wiem za bardzo o co chodzi, że tutaj niektóre tomy są wyżej, a niektóre niżej. Głównie tutaj widać jeszcze okładkę właśnie z Władcy Marionetek. Pierwszy tom jest dość nietypowy i powiedziałbym, że może w jakiś sposób odstraszyć z tego względu, że jest to coś na zasadzie zabójstwa w Orient Expressie, tylko że w karczmie, w średniowiecznej jakiejś fantasy. Natomiast kolejne dwa tomy, czyli Drugi Legion oraz Oko Pustyni, już bardziej uderzają w takie typowe klimaty fantasy, co zazębia się jako historia, aczkolwiek jest czymś nietypowym, jeżeli chodzi o takie książki i nadal uważam, że jest cała seria bardzo dobra, z tego względu też kupiłem Władcę Marionetek tak szybko. Natomiast nie ma żadnego natomiast. Zdaje mi się, że Tajemnice Askiru mają chyba 6 tomów, także troszeczkę jeszcze tego będzie. Nie wiem, czy się za Władcę Marionetek osobiście będę niedługo zabierał. Myślę, że są i inne pozycje, które warto szybciej przeczytać od tego Władcy Marionetek. Natomiast jest to dalej świat fantasy, który polecam. Staram się wybierać takie książki, których się nie zawiodę i dlatego tak często mogę mówić, że coś polecam. I teraz przechodząc na półeczkę niżej. Na początek mamy tu książkę, która w pewien sposób mnie prześladowała, a mianowicie Kroniki Czarnej Kompanii, która jest dość obszerną serią od Glen Cooka, z tego względu, że w Polsce jest wydanych 10 tomów, jednakże są to łączone tomy. Pierwsza książka zawiera jakby ponad 900 stron i łączy w sobie 3 jakby książki. Mówiłem, że mnie w pewien sposób prześladuje z tego względu, że udało mi się zakończyć Kroniki Czarnej Kompanii, ale po powróceniu do tego, z tego względu, że początek jest bardzo chaotycznie napisany i ciężko się połapać, o co w nim chodzi, jednakże ostatecznie się okazuje, że jest jedynie przeskokiem do dalszego rozwoju bohaterów, jak i całej historii. I początek jest bardzo zagmatwany, jak powiedziałem, przez to ciężko się zaznajomić właśnie z Kronikami Czarnej Kompanii, jednakże później jest to fenomenalna książka. Uwielbiam, ubolewam, że drugiego tomu, czyli chyba Księgi Południa, nie są dostępne, tak żeby kupić normalnie w sklepie, przez co Troszeczkę mnie to ubolewa i też zacząłem sobie po części czytać w PDF-ie, ale nie jest to dla mnie nic takiego dobrego. Wolę sobie mieć formę fizyczną książki i gdzieś się położyć czy poczytać, tak mi po prostu lepiej, dlatego z tego zrezygnowałem. Natomiast to, co w Kronikach Czarnej Kompanii jest najciekawsze, to myślę, że zbiorowość bohaterów, która jest tutaj prowadzona i sami bohaterowie, ale także nie powiem, że świat, ale uniwersum, jakie to tworzy, z tego względu, że po prostu zżywamy się tutaj bardzo mocno, niekoniecznie z poszczególnymi jednostkami bohaterów, ale całą ich grupą, z tego względu, że jak tutaj sam tytuł mówi, jest to kompania walcząca, najemna, która jest często uczestniczy w bitwach, co tutaj mamy do czynienia często z jakimiś odwrotami, przewrotami, walkami w miastach, jakichś oblężeniach i tak dalej. Dla fanów wojny, nie wiem czy dobra, z tego względu, że może nie do końca wszystko tak odwzorowuje fenomenalnie, natomiast to w połączeniu z fantazją, jak i magią, jakimiś tam stworami, które tutaj występują, bardzo fajnie się zazębia i tworzy ciekawy, ciekawy, ciekawy świat, jak i jego mechanikę. Bardzo przyjemnie się czytało, ale mówię, ten początek jest dość tragiczny, jeżeli nie mówić jeszcze gorzej. Dalej mamy niezwykłą historię Marvela Comics, książkę, którą dostałem od znajomych. Nie przeczytałem, nie będę w ogóle mówił, o czym to jest, bo sam nie wiem. Wiem, że jedynie, że zdobywa dość dobre oceny, także zapewne jest to ciekawa pozycja, ale jeszcze nie miałem okazji się za nią zabrać. Zazwyczaj jak mam ochotę na jakąś książkę, to sięgam po fantasy, dlatego też nawet jej nie uszczknąłem kawałeczka. Kolejną pozycją jest Harry Potter. Harry'ego Pottera nigdy nie czytałem. Nie, kiedyś jest pierwszy tom pierwszej książki od J.K. Rowling się zabrałem, jednakże to był ten etap za dzieciaka, kiedy ja stroniłem od jakichkolwiek książek, szczególnie lektur. I jest to przeklęte Harry Potter i Przeklęte Dziecko, czyli po wydarzeniach jakby z tej głównej serii jest napisane nie wierszem, ale już jako sztuka do teatru. I bardzo płynnie i szybko się czyta, jednakże nie wciągnęło mnie to tak jak filmy Harry'ego Pottera, które bardzo mi się podobały. Dlatego też nie skończyłem tego ostatecznie, ale myślę, że to jest sama książka to jest kwestia paru godzin i się ją będzie miało za sobą. Jakoś nie przypadło mi do gustu ostatecznie tak całościowo to, co się dzieje po prostu po tych wydarzeniach z głównej serii.
I tak jakoś nie ciągnęło mi, żeby to dokończyć, jednakże to na pewno kiedyś zostanie przeze mnie ostatecznie zakończone. Kolejną pozycją jest coś złego moim zdaniem, z tego względu, że Uczeń skrytobójcy, przynajmniej pierwszy tom. Wiem, że to jest bardzo popularna seria i wiele osób zachwala. Ja jednak powiem, że to ten tom to jest badziewie po prostu. To jest w jakiś sposób głównie ze względu na to, że główny bohater nie przechodzi żadnej drogi i jakby on cały czas skula się w kłębek i jest przestraszony tym, czego się uczy, w jakich wydarzeniach występuje i dla mnie to jest po prostu, jak widzimy go całkowicie upodlonego, zniszczonego, tak na sam koniec też odnosiłem wrażenie, że taki sam jest i obserwując jakieś zaczątki tego, jakiejś jego zmiany, szybko był sprowadzany jakby do parteru i bardzo mi się to no dziwnie czytało, jakoś nie udało mi się mimo wszystko dobrnąć do końca, jednakże nie uważam, że jest to bardzo dobra seria i nie powiedziałbym też, że polecam to bardziej od innych książek, które tutaj wymieniałem, raczej to by tak nie było. Dalej mamy 3 tomy Drogi Szamanów, która jest, z tego co wiem, bardzo chwalona ze względu na podejście, jakie łączy tutaj z RPG-ami, jakimś takim systemem RPG-ów, typu jakieś życie, jakieś umiejętności i tak dalej. Sam się za to nie zabrałem, mam 3 tomy z tego względu, że kiedyś była promocja, jeżeli się nie mylę, w Empiku i za całkiem niską sumkę po prostu dorwałem, a słyszałem dobre opinie, także po prostu kupiłem. Poza tym nie mogę nic więcej o tym powiedzieć i chyba zapraszam, jeżeli czytaliście to, do komentowania, gdyż wiem, że wielu jest fanów tej serii. Dalej kolejna książka, której nie miałem okazji czytać, Ostrze Joe'a Abercrombiego. Kompletnie nie powiem, o co z tym chodzi. Natomiast zabrałem się za to ze względu na trylogię, którą także nie przeczytałem. Jest to trylogia pół, można tak nazwać, z tego względu, że jest pół króla, pół świata i pół wojny. Nie przeczytałem, zabrałem się za drugi tom. Pierwszy udało mi się przeczytać, była całkiem przyjemną pozycją, ciekawa, ciekawa historia i z tego względu kupiłem kolejne 2 tomy, jednakże jakoś nie udało mi się przebrnąć przez początki drugiego i tak jakoś za mało pamiętałem, szczerze powiedziawszy, z pierwszego tomu Pół Króla, przez co troszeczkę nie odnajdowałem się na początku drugiego tomu. Troszeczkę mi to już zajęło, nie brałem się za to i czeka, czeka.
Dalej mamy Na skraju jutra, czyli All You Need Is Kill, które jest light novelką od japońskiego autora. Miałem okazję już przeczytać komiks, który bardzo mi się podobał. Uważam, że to jest jeden z fajniejszych komiksów, jakie okazję miałem przeczytać. Dlatego też sięgnąłem, jak tylko zobaczyłem, że jest jakiś, czy był dodruk, czy po prostu jakiś zostały, z tego względu, że był jakiś deficyt tych książek, dlatego też jak tylko zobaczyłem, że jest gdzieś, to sobie zamówiłem, kupiłem. Z pewnością kiedyś przeczytam, z tego względu, że ciekawi mnie, czy też jakoś inaczej odbiega komiks od książki i w jaki sposób jest napisana, a jednocześnie czy odbiega od filmu, który jest troszeczkę inaczej, głównie ze względu na końcówkę poprowadzony, który właśnie się nazywa Na skraju jutra, jeżeli się nie mylę, i jest bardzo fajny, moim zdaniem. Obydwie jakby adaptacje, i komiksowa, i filmowa, spełniają tutaj swoją powinność i bardzo przyjemnie mi się oglądało, czytało, dlatego też mam nadzieję, że i książka, kiedy przyjdzie na nią pora, będzie równie dostarczy mi miłych emocji i wrażeń. Dalej coś, co chyba również dostałem od znajomych, czyli od Andrzeja Pilipiuka, Kroniki Jakuba Wędrowicza. Książkę, którą jakiś czas temu bardzo chciałem przeczytać. Nie tylko książkę, ale po prostu zajrzeć do twórczości Pilipiuka. I nie przeczytałem tego. Jest to bardzo prosto pisana książka. Nie zarzucam tutaj, że to jest w jakiś sposób złe. Natomiast jakoś nie przemówiła do mnie aż tak, żebym udało mi się przeczytać całą książkę i tam nie wiem, czy przeczytałem 1/5 czy 1/4, jakoś tak. Jednakże bardzo szybko się czyta, także to nie jest jakiś problem, żeby kiedyś się w końcu za to zabrać i nie wiem, może nawet 2 dni przeczytać. Jednakże nie skończyłem, także nic więcej o tym nie powiem. To są licealne lektury chyba, jeżeli się nie mylę. Najbardziej mi się podobała Lalka, z tego co tutaj mamy, i Zbrodnia i kara. I tyle. No najmniej Pan Tadeusz, który w ogóle mi nie przypadł do gustu swoimi opisami. Nawet bardziej, lepiej czytało mi się Dziady niż Pana Tadeusza, szczerze powiedziawszy. Chłopi także były całkiem spoko napisani i przyjemnie się to czytało, jednakże tutaj miałem okazję jedynie chyba jedną część z 4, jeżeli się nie mylę, okazję przeczytać. Dalej mam książki, które są pożyczone, czyli Hyperion od znajomego, który twierdzi, że jest to super książka. Ja uważam, że niezbyt, jest to fantasy. Nie udało mi się to przeczytać, nie wiem, czy ja to w połowie jestem, czy nie, chyba tak. Dawno już do tego się nie zabierałem i no polecając mi tą książkę nie przekonał mnie do świata fantasy, no to nie fantasy, co ja mówię, bzdury mówię, science fiction. Natomiast drugą pozycją, także pożyczoną tego samego znajomego, jest Mesjasz, tak, Mesjasz Duny. Jest to książka druga Duny. Swoją drogą Duna ma dostać film chyba w końcu.
I pierwszy tom bardzo mi się spodobał. Było to, nie powiedziałbym, że to było pełne science fiction, przynajmniej ja sobie tak nie wyobrażam science fiction. Natomiast to była już pozycja, która bardzo mi się spodobała, jednakże nie przebrnąłem przez całą drugą część z tego względu, że jest ona zupełnie w innych klimatach napisana i dziwnie mi się czytało zaraz po skończeniu pierwszej części, była bardzo oderwana od tego, w jaki sposób wyglądał pierwszy tom po prostu i przez to się nie zabrałem jakoś za bardzo za to. Myślę, że to wszystko, co z mojej strony w tym materiale. Piszcie w komentarze, lajkujcie, subskrybujcie, co tam ostatnio sobie chociażby przeczytaliście. Ja ostatnio przeczytałem Rozjemcę, Odprysk Świtu oraz Rytm Wojny, czyli wszystkie trzy książki, pierwszą część Rytmu Wojny. Wszystkie trzy książki są z uniwersum Cosmere oraz od Brandona Sandersona. I z mojej strony to wszystko. Do zobaczenia w innych materiałach. Pa, pa.